Widziałaś Phoebe?
Siema, siema widzowie, z tej strony Kinga Q21 i dzisiaj będę robić poziomy z jedzenia cukierków challenge, taki sobie dam, że najpierw jeden cukierek, potem muszę dwa zjeść naraz, potem trzy, cztery i no.
4 godziny na dobę. Znalazłem skonfiskowany Orea jest na niej Mówił prawdę.
Robię cztery, bo po prostu tak. Dobra, okej, pierwszy.
Nie miał go w noc zabójstwa Jonasa.
Lecimy z pierwszym cukierkiem i jak coś, to mam do przepicia Coca-Colę, jakby mi było rzeczywiście mega słodko.
Może ktoś chciał go bronić. Skradzione dowody z 1995 przekazano Phoebe. Jej źródło brzmi jak wina.
Okej, pierwszy cukierek.
Co jeśli to Ty dał jej akta? Przekazywał jej informacje na temat korupcji w policji.
Już od razu jest słodkie, ale coś
Listę osób, które miał dostęp do akt. Ty na niej widniał. Był przydzielony do innej sekcji, ale zamienił się z funkcjonariuszem oddziału zdigitalizować akta Jonasa.
już sobie kolę otworzę, żeby już mieć oczywiście nie przepijam jednego cukierka kolą.
Coś odkrył? Dlaczego milczał? Bo jest ktoś, kogo nie mógł wydać.
Dopiero gdy już mi będzie tak mega słodko, to przepijam. Kurde, a. Okej, pierwszy cukierek mamy, jeszcze drugi. Teraz to mi chyba będzie.
Przejrzałem akta spraw, nad którymi pracował Jonas. Były przypadki rekwirowania narkotyków. Nakazy dotyczące ich zniszczenia. Obaj wiemy, że do tego nie doszło. Zostały sprzedane przez twoją załogę. Bzdura. Gdzie dowód? Jonas chciał cię wydać. Próbowałeś zmusić go do milczenia. Postawił się i doszło do kłótni. Straciłeś kontrolę. Nie zabiłem syna. Którego? Ty wiedział, że zabiłeś Jonasa, dlatego dał dowody Phoebe.
Nie, już za słodkie.
Skończył martwy, a Romea wrobiono.
Mi się lekko koszulka pomoczyła, ale to nic.
Pokłócili się. Ty zawsze był wybuchowy.
Już po dwóch cukierkach mi się nie udało, za słodkie.
Ale nie chciał zabić relacji.